Teraz jedziemy w kierunku skrzyżowania o ruchu okrężnym w kierunku Ronda Polonez i na tym skrzyżowaniu będziemy wykonywać manewr zawracania. Tak jak na znaku pionowym i znakach poziomych widać, że mamy dwa pasy do skrętu w lewo, ale zajmujemy do zawracania skrajnie lewy pas ruchu. Mamy sygnalizator świetlny, właściwie trzy sygnalizatory, jeden po prawej, jeden u góry i po lewej, powtórzenie sygnalizatora po prawej stronie. Pierwszy skręt w lewo, zajmujemy skrajnie lewy pas ruchu. I teraz czekamy na zielone światło. I teraz wykonując kolejny skręt w lewo, zajmujemy najbliższy pas od lewej strony do jazdy na wprost. I znowuż czekamy na zielone światło. I teraz ponownie zawrócimy w najbliższym miejscu, żeby zawrócić po raz kolejny na skrzyżowaniu o ruchu okrężnym. I zawracamy. Zajmujemy znowuż lewy pas ruchu. Pierwszy skręt w lewo, tak jak poprzednim razem, zajmujemy skrajnie lewy pas ruchu. Mamy zielone światło, więc możemy jechać i zajmujemy teraz zewnętrzny prawy pas ruchu.
Zewnętrzny prawy pas ruchu mogliśmy zająć pod warunkiem upewnienia się, że z sąsiedniego prawego pasa ruchu nikt nie skręca w lewo i nie zajedziemy nikomu drogi. I teraz czekamy na zielone światło. Zawróciliśmy, możemy sobie jechać dalej. Dziękuję za uwagę.